Hej, hej, z tej strony Seto i witam was na kanale gametoon. W poprzednim odcinku Starfield wyciągnęliśmy następny artefakt z placówki NASA i od razu zaroiło się tam od Astran próbujących nam go odebrać. Na szczęście udało nam się wielu z nich ominąć i po rozmowie z łowcą i emisariuszem mamy cel zdobyć ostatnie części układanki. Czy nam się dzisiaj uda? Zapraszam na kolejny odcinek. No to musimy dowiedzieć się, gdzie leżą, gdzie znajdują się ostatnie artefakty. E, Wladimir, naprawiłeś oko, tak?
These last glimpses from the eye are from the farthest fringes of known space. Could be the only remaining pieces outside the hands of the Starborn.
No dobra. E, przyjrzę się temu.
Catch a smile out there.
Aby dotrzeć do celu, potrzebujesz statku o zasięgu skoku grawitonowego przynajmniej dwadzieścia jeden lat świetlnych. Zasięg skoku grawitonowego zależy jest od napędu grawitonowego statku, jego masy oraz umiejętności astrodynamika. No i teraz właśnie pytanie, hmm, będzie trzeba prawdopodobnie ulepszyć sobie statek. E, ostatnie mignięcie. Tęsknota ponad miarę. Zaczekaj na pogrzeb. Dotrzyj do celu, Freya trzy, y, Shorun, zdobądź statek z zasięgiem skoku grawitonowego dwadzieścia jeden lat świetlnych. O kurcze. No to powiem szczerze, że muszę pamiętać, kiedy ma się odbyć. Ajajaj, dwadzieścia jeden lat świetlnych. Zbadano dzielnica handlowa, loża. Skoczmy tutaj. Zobaczymy, czy można kupić faktycznie jakiś nowy statek. Podejrzewam, że to będzie kosztowało dość sporo kredytów, więc nie łudzę się, że mam odpowiednią ilość kredytów. Ale zobaczymy. Misja zaktualizowana? Ile jeszcze zostało? Pozostałe dni? Pięć. Dobra.
You should inspect your ship for heat
Urząd handlowy. Eee, nie, zaraz, to nie, u ci-, to nie tutaj, to u ciebie, tak?
every couple landings. Anything I can help you with?
Mm, jakie statki? Albo może inaczej. Eee, pu, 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 pu. Chcę zmodyfikować moje statki.
Sure, have at it.
Okej. Eee, i teraz tak. Ulepsz statek. E. Generator osłon, działko, wyrzutnia, napęd. Jest napęd. pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, nie, pięć tysięcy dwieście dwadzieścia pięć. I do ilu nam to da, zasięg zwiększy? Do jedenastu, znaczy do siedemnastu lat świetlnych. Blisko.
Bo obecnie mamy szesnaście. Niewiele. No dobra, a zobaczmy w takim razie, czy mamy jakikolwiek inny statek? Nie. A jakie ma się statki na sprzedaż?
I'm sure you can find something you like.
O, dwadzieścia dwa lata świetlne. I to jest całkiem spoko. siedemdziesiąt dwa tysiące, a mamy sto dziesięć tysięcy. Jest całkiem git. dwadzieścia jeden, siedemdziesiąt dwa... Rakiety, siedemdziesiąt dwa, dwadzieścia lat świetlnych. dwadzieścia dwa lata świetlne. O! Łamacz osłon, ten jest spoko. Ten wygląda na spoko, nie? siedemdziesiąt dwa tysiące i mamy dwadzieścia dwa lata świetlne za zasięg. Eee, kup, oczywiście. Masz za mało kredytów. Masz za mało kredytów na te transakcje? Co oni to? <gasps> Tu jest, tu są, w prawym górnym rogu są kredyty sklepu, a cena jest w lewym. Dobra, to na tego nas nie stać. siedemdziesiąt jeden tysięcy, sto trzydzieści dwa tysiące, pięćdziesiąt siedem tysięcy. Dobra, na tego nas takiego małego pyrtka stać. Ale się zdziwiłem mocno, co? Się mocno zdziwiłem. Bardzo mocno się zdziwiłem. Dobra, czy to będzie teraz ten no, nasz nowy statek tutaj? Tak. Śmieszny dosyć. E, skoczmy sobie na niego e, i wiecie co? Ja bym sobie mm, przeczekał ten czas do pogrzebu. Dawaj na pokład. Ja bym sobie przeczekał czas do pogrzebu.
Admiral Campbell, when you have a few moments, there's something I'd like to discuss.
Cicho, cicho. Śpi. I teraz tak. E, jak długo mam spać? sześć godzin. dwadzieścia cztery godziny. Kurczę, strasznie długo yy, spanko tutaj schodzi. W sensie, nie chciałbym pominąć, bo podejrzewam, że lecąc z tego końca układu yy, na drugi koniec układu, minie naprawdę sporo czasu. I boję się, yy, że minie tyle czasu, że nie zdążę na pogrzeb Barretta. A chciałbym to zobaczyć, chciałbym go w jakiś sposób pożegnać. Nie chciałbym tego totalnie olać, mimo tego, że tak naprawdę mamy większe, ważniejsze sprawy, nie? Okej, trzy lokalne godziny.
Get up and get going. You've got the stars to explore.
Zaczekaj na pogrzeb pozostałe dni cztery. Czyli musielibyśmy jeszcze tak cztery razy zrobić. Hmm. No dobra, zróbmy tak. Zapisik. Um, zróbmy zapisik. I może jednak jest inaczej niż myślę, w sensie, że przelecenie na drugą stronę układu nie będzie wcale aż takie obciążające dla, dla czasu właśnie.
How have you been?
No dobra, zobaczmy. Freya trzy. Jak daleko? O rany. Niesamowite. Freya, dobra, a to drugie? Shorun? A, tutaj jest okej. No dobra, to tutaj wiemy. <clears throat> Wykonaj skok. Let's go. I chcemy wylądować tutaj, tak? Świetnie. Czyli akurat ten fragment, ten artefakt jest łatwiejszy do zdobycia, bo jest bliżej po prostu. Nawet w sąsiadującym jakimś tam układzie. Hmm. Śmieszny ten statek. Dobra, wysiadamy. Księżyc planety Lumos. czterdzieści cztery expa. E, zaznaczmy sobie oczywiście to zadanie. Mm, na Shorun, tak? Dobra. <clears throat> Swoją drogą coś mi dolega. Promieniowanie jakieś. Musimy jak najszybciej dostać się do środka placówki. Bo nabawimy się znowu jakiś odmrożeń czy czego, czegoś tam. Okej? Nice. W środku już nie powinno być tak surowych warunków. O, o, odrzuty. Odrzuty. Dobra. Wróćmy do naszego pistoletu. Całkiem niezły był ten, ta, ta, o właśnie. Ten karabin energetyczny. Był całkiem niezły. A te odrzuty są, no, na niskich poziomach. <clears throat> Ochrona skafandra wyczerpana. I ochrona skafandra wyczerpana. Dobra. Trzeba będzie na to uważać. O kurde, ty, tam jest jakiś gość za dwadzieścia dwa.
Gonna make you pay.
No to mamy problem.
Dobra, rozwalony. Jeden. Jeden ten taki... O kurczę.
Ears ringing bad.
Ale ci przyfastrygował. Ktoś nas strzela. Dobra, obity.
This is gonna end badly for you. Yeah, I'm gonna go down.
Dobra, porobiony. A tu jeszcze jest jakiś odrzut. Skąd one się kurde wzięły wszystkie? Nice. Dobra, został prawdopodobnie jeden jakiś słabszy i ten ich szefo. No on się tu skrada. Skubaniec.
You've got nothing, nothing! A little bit of cold never hurt anyone, right?
A, zbiór odrzutów. Gdzieś tam się gałganek schował.
Show me what you've got. Running away, eh?
No dobra, i odrzuty na pewno muszą mieć jakieś amunicję, jakąś amunicję. Więc jak najbardziej chętnie ich zlutuję. Kredyty i kaliber jest. Kredyty i bezłuskowy pocisk, super. No trochę za wysoko skoczyłem.
Let's do this!
No nie, no serio.
Oh, oh, not gonna last much longer.
E, czy ja cię mogę jakoś uleczyć? A nie, sama się uleczysz, okej. I wpadaj do tego kwasu. Dobra.
Oh, my head!
I został ten przyjemniaczek. Ostatni pasek zdrowia.
Didn't even work up a sweat.
Pięknie. Ulala! I to jest chyba amunicja, której oni wykorzy- którą oni wykorzystują. Mamy całkiem dużo jej do właśnie naszego naszego pistoletu obecnego. O, ale się obłowimy. Amunicja, kredyty.
Serce plus. Odległość chodzenia. Dobra, co tutaj jeszcze? Granat. Oj tak. Granaty jak najbardziej. Kredyty cztery tysiące. Hu, hu, hu. Skafander może nie. Chłodziarka. O, kefir i mleko mają. Czyli w dwa tysiące trzysta trzydziestym też się kefir i mleko pije. Bardzo dobrze. Tu nie ma nic. Nabój, chętnie.
Don't stock up on junk.
Jak to nie zbieraj śmieci? Przecież to jest nabój. Gościu.
There's something I need to talk to you about.
E, skrytka z kontrabandą. Może nie... Komponenty mecha? To śmierdzi kontrabandą trochę. To śmierdzi trochę kontrabandą. Neurojack. A to jest chyba cyfrych. Czy mi się wydaje? Serio ktoś cyfrych zostawił na... Na widoku? Przy sejfie... No nie wierzę. dwieście I Q. Wzięli, zostawili specjalnie praktycznie klucz do tego, żeby ktoś wziął go i otworzył... <laughs> Jeszcze mogli hasło tutaj zostawić. Dobra, dawaj. Zaawansowany poziom. My jesteśmy oczywiście specjalistami. Eee, specjaliści mówią tak i specjaliści mówią... Tak? Oczywiście. Świetnie. Dobra, i teraz tak naprawdę wszystko tu może pasować. E, tu nie. Za pierwszym. Pięknie. Kredyciki. O, specjalistyczny regulator. Też całkiem niezły. Jak tam ogólnie wygląda nas, nasz udźwig? sto dziesięć na sto trzydzieści pięć. Jeszcze możemy co nieco ponosić. Dobrze. O, właśnie. Tak też mi się wydawało, że to nie będzie takie proste. <clears throat> Chyba że bierzemy y, artefakt i spadamy. Też jest taka opcja. Ja się zastanawiam, ja się zastanawiam, dlaczego oni w ogóle tego nie zrobią w taki sposób, nie?
You picked the wrong day to piss me off!
Jezu, to jest jakiś żrący...
Bierz, bierz. Bo w zasadzie im też zależy na tych artefaktach, więc dlaczego go nie biorą, tylko próbują zwalczyć mnie? Kto pierwszy, ten lepszy, nie?
Oh, I'm hit!
Jezus Maria, ta grawitacja jest zdecydowanie nie po naszej stronie.
Not gonna last much longer.
Ajajajaj. Czy ja się z tego żrącego czegoś wykaraskam? Mam nadzieję, że tak. O, apteczka! Bardzo chętnie. Zwłaszcza przy obecnych obrażeniach. Ajajaj, coś mi dolega. Muszę sprawdzić swój status. Czy jestem w stanie to wyleżeć w łóżku? Nic się nie dzieje, panowie. E, tak, chcemy oczywiście na naszego... No już nie Frontiera. Już nie Frontiera. A czy możemy tutaj wstać i sprawdzić swój stan? Bo my chodziliśmy po jakimś kwasie niestety. Ten artefakt był właśnie w jakimś kwasie, kurczę. E, jak wygląda, jak wygląda nasz stan? Zdrowie, status. Rokowania słabe, ból, przyjmowanie obrażeń zużywa o dwa. Od, odmrożenie, przepraszam, odmurzenie. Aha, reszta, dobra, reszta, reszta zadziała, spoko. E, czy ja mogę się przespać tak z dwie godzinki?
Ah, you are the soundest sleeper I've
Super. Budzisz się ze statusem wypoczęcie. Uuu, lala. I też zdobywamy przez to więcej punktów doświadczenia, nie? Dobra, i teraz na tą Freję całą. Rany bosku. Ale to daleko. No dobra, czyli tak, najpierw tutaj. Do tego układu. Gdziekolwiek tak naprawdę. Wykonaj skok. Pięknie. I lecimy dalej. We need to go deeper. Far away. Kryks. Musimy przelecieć... Zaraz, przez jaki? Przez tę kropkę. Mojito jakieś. Dobra, trzy, dwa, jeden. I szybciej ten skok grawitonowy wyko- wykonujemy w ogóle w tym statku. Też super. I jeszcze raz. Przez T. Przez Szozę. Szoza dwa.
Skaczemy. Nawet nie ma odliczania trzy, dwa, jeden. Tylko po prostu lecimy. Shooting Stars. I teraz już chyba już będziemy mogli? Tak, jest, Freya. Tak się lata. W kosmosie. Nie ma pitu-pitu. No i jesteśmy na miejscu. Co jest, satelita? O, o. Zbadaj źródło sygnału ratunkowego. Stój, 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 stój. Dlaczego mam dziwne wrażenie, że coś chce nas tam y, zaciągnąć? Zwabić? Hmm. Stój! Czy możemy tutaj za- zadokować w jakikolwiek sposób? Wywołaj. Stacja badawcza. No dobra, lądujemy. Myślałem, że my możemy na tej, na tym, na tym nadajniku, na tej stacji takiej nadającej w jakiś sposób wylądować, zadokować. Ale niestety nie. Śmierdzi mi to troszeczkę jakąś podpuchą. Takim fałszywym Mayday.
I wonder how I'd like to speak to you.
Tak, tak, ja wiem, że ty byś cały czas ze mną chciała rozmawiać, ale nie mamy czasu teraz na rozmowę. Gdzieś tam, tak? No dobra. Stacja badawcza nisza. Ale jakoś tak tu, kurde, ludzi nie ma. Może faktycznie nadawali Mayday.
Ishina Research Station, you speaking. What is your business here?
Słuchaj, szukam takiego artefaktu.
What? We haven't sent a distress signal. Nothing on the comms. No other ships in the system since our last supply drop. Look, what are you trying to pull here?
No właśnie, ktoś kombinuje.
Really? The High Energy Research Lab.
All right. I don't know what's going on here, but you should talk with the director. For security, I'm going to have to ask your friend to wait out there. Once inside, stay with me and don't make any sudden moves. I'll get the door. Welcome to Nishina.
Coś tu ewidentnie nie pasuje, słuchajcie. Niby nadawany był e, sygnał S O S Mayday, a okazuje się, że nikt takiego czegoś tutaj nie, nie nadawał. Hmm. To też może być ciekawe. No ale być może zobaczymy następnym razem. No i okazało się, że jeden z artefaktów jest tak daleko, że była potrzeba zmiany statku, by mógł skoczyć na dwadzieścia jeden lat świetlnych. Wyłożyliśmy kredyty i kupiliśmy małego Ramblera. Celem była planeta Shorun, na której stacjonowały odrzuty. Pozbycie się ich nie było większym problemem, ale za to od walki z Astranami lepiej było uciec. Ostatni element jest na planecie Freya, z której dochodzi transmisja z prośbą o pomoc. Dzięki za wasz czas, do zobaczenia w kolejnych materiałach na kanale GameToon.